Od sezonu jedenastego, czyli Sekretów Zakazanego Spinjitzu, twórcy zaczęli ogłupiać naszych ninja, przez co stali się oni bardzo dziecinni i wielu fanom się to nie spodobało. Zmiany te najbardziej dotknęły Jaya i Lloyda, jednak w przypadku tego drugiego nowa seria, czyli Ninjago Powstanie Smoków, zaczęła to zmieniać i w dzisiejszym odcinku sobie o tym porozmawiamy. Jeśli film Ci się spodoba, to będzie mi naprawdę bardzo miło, gdy zasubskrybujesz mój kanał i zostaniesz ze mną na dłużej.
W przeciwnym razie własnoręcznie zmiażdżę was moim młotem.
A tymczasem lecimy z tematem. Do sezonu dziesiątego Lloyd był naprawdę świetną postacią i trzeba to przyznać, była to naprawdę dobra postać, dobrze rozwinięta, dobrze ułożona i naprawdę przyjemnie się go oglądało. Jednak od sezonu jedenastego, który wprowadził gwałtowne zmiany do Ninjago, według naprawdę sporej ilości fanów Lloyd stał się nudny. Z potężnego, dojrzałego wojownika stał on się trochę taką dziecinną ciamajdą i to dosłownie. Zresztą porównajcie sobie sami to, co mieliśmy w sezonie choćby siódmym, a to, co w jedenastym. Możemy również zauważyć sporą różnicę, jeśli chodzi o umiejętności Lloyda. Nie wiem, czy tylko ja odniosłem takie wrażenie, ale wydaje mi się, że od sezonu jedenastego Lloyd jest trochę słabszy. Wiadomo, wszyscy ninja spadli trochę na formie, co widać choćby po ich wyglądzie, ale jednak wydaje mi się, że moce Lloyda również osłabły. Jego walka i ataki nie są już takie efektowne, a w dodatku jego moce wydają się jakby słabsze. Odnoszę wrażenie, że jego kule energii w tych sezonach to nie było to co kiedyś, że Lloyd stał się po prostu słabszym wojownikiem. W dodatku sporej części fanów nie podobało się to, że Lloyd jest faworyzowany, że jest go dużo praktycznie w każdym sezonie, przez co pozostali ninja mieli tego czasu na ekranie po prostu mniej. Ale nowa seria, czyli Ninjago Powstanie Smoków, to zmie... No dobra, to się akurat nie zmieniło, ale charakter Lloyda jak najbardziej. Z tego dzieciaka, którego mieliśmy, stał on się dojrzałym, a jednocześnie bardzo sympatycznym i zabawnym sensejem, przez co wielu fanów uważa go za naprawdę świetną postać i wcale się nie dziwię. Na pewno w dużej mierze wpływ na jego zachowanie ma to, że Zielony Ninja stara się być jak jego wujek, czyli Mistrz Wu, i tak jak on chce być dobrym, a jednocześnie bardzo mądrym i surowym sensejem dla Arina i Sory, jednak pozostaje on przy tym sympatyczny i całkiem zabawny, przez co naprawdę bardzo przyjemnie się go ogląda. Pod tymi słowami podpisuje się cała masa fanów, co widać chociażby na Twitterze, Facebooku czy innych tego typu miejscach, gdzie istnieje jakaś społeczność Ninjago. Fani naprawdę cenią sobie Lloyda w nowym sezonie i nie ma się co dziwić, bo w nowej serii jest to naprawdę świetna postać. Tylko mnie teraz nie pobijcie po tych słowach, ale uważam, że świetną opcją dla rozwinięcia charakteru Lloyda byłaby śmierć mistrza Wu. Myślę, że wtedy całkowicie przejąłby jego rolę, jednak pozostałby przy tym sobą, przez co nasz zielony ninja byłby jeszcze lepszą postacią. Na dzisiaj to już wszystko, możecie dać znać w komentarzu, co wy sądzicie o Lloydzie w nowej serii, a tymczasem ja dziękuję pięknie za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!